Cześć Wam. Tak jak obiecałem, dzisiaj nagramy filmik, jak zmontować uchwyty pod joysticki na styl Monster Techa. I niestety wybaczcie za jakość, starałem się w międzyczasie ogarnąć coś, co byłoby lepsze, ale niestety nie chce to mi działać tak, jak powinno. Żeby nagrać filmik telefonem jest ciężko, pomimo że tam rozdzielczość jest lepsza, to niestety nie mam za bardzo jak tego ogarnąć. Zaczniemy od porównania, bo jeżeli ktoś z Was widział, to e, wcześniej miałem wykonane uchwyty na profilach dwadzieścia na czterdzieści. Mamy porównanie do profilu, który zamówiłem. To jest nowy profil od uchwyty w wersji dwa zero. Yy, są po prostu szersze, większe, trzydzieści na sześćdziesiąt boszowskie. Jeżeli będziecie chcieli sobie je dociąć, to polecam, żeby kontaktować się z firmą wcześniej. Ja oczywiście wrzucę linki w opisie filmu, jeżeli chodzi o każdy z materiałów. Z V-slot najlepiej kontaktować się wcześniej i po prostu im powiedzieć, że chcę takie, a nie inne kawałki, ponieważ ja dostałem od razu cały pół metra bez możliwości docięcia telefonicznego, że oni wtedy zamawiają producenta przycięte już kawałki. Więc ja to musiałem w domowych warunkach jakoś ogarnąć. Nie jest to może najlepsza robota. Pięknie to nie wygląda. To jest akurat ten dłuższy kawałek, czyli słupek. To spód mnie nie interesuje. Najgorzej było z tą częścią. Musiałem o nią zadbać, żeby była bardzo podobna do tej. Ehm, zacznę sobie od zainstalowania zaślepki. Oczywiście zaślepka jest o tyle fajnie, że V-slot ma również zaślepki oryginalne boszowskie, więc można sobie typowo na wymiar zamówić. Wystarczy ją wcisnąć. Czasem użyć troszeczkę siły. Tutaj akurat da się coś miękkiego. Ja tu wykorzystam szmatkę. Młotka akurat nie mam pod ręką, ale wykorzystamy klucz i po prostu to wbiję do końca.
No i tak to wtedy wygląda, tak? I mamy krótszy kawałek, który będzie podstawą dla joysticka. Mamy typowo już z zaślepką z jednej strony. <clears throat> Z, z części, które jeszcze zamówiłem, to śrubę młoteczkową. Troszeczkę e, nie przemyślałem, jeżeli chodzi o średnicę gwintu i musiałem po prostu nawiercać uchwyty. Więc jak będziecie zamawiać, albo możecie zamówić młoteczkową, która będzie miała mniejszą średnicę gwintu, albo takie same jak wrzucę w opisie i wtedy ewentualnie nawiercić dziury docisku, tak? Ja tu musiałem rozwiercić dziury, żeby po prostu te śruby włożyć bez problemu. Eee, Zaczniemy teraz tak. Tu mamy dół, tu mamy górę. Górę chcemy wykorzystać jako element mocujący do blatu. Eee, tutaj jest kilka opcji, jeżeli chodzi o wykorzystanie śrub. Może być to śruba, która jest po prostu wkrętem o takiej grubości, że po prostu zacznie się wkręcać w aluminium, w ścianki profilu. Ja mam akurat to, co wygrzebałem w piwnicy. To mam dwugwintową śrubę, która jeżeli chodzi o pierwszy gwint wchodzi normalnie, a drugi gwint jest drobny i typowo e, przy okazji gwintuje mi profil i przy okazji wkręca się no, dosyć mocno. Więc e, załatwia mi to sprawę, jeżeli chodzi o montaż później do blatu. Przy tym się trochę nakręcę. Ogólnie nie będę teraz na filmiku wkręcał tego na maksa do końca. Jak będzie zamontowany na blacie, to po prostu będzie delikatnie wystawać. Ale na to na razie nie zwracajcie uwagi, bo ja sobie później po prostu to wyrównam. Trochę kręcenia przy tym jest. Trochę aluminium opiłków wypadło. No i później po prostu będę montował. Mam nakrętkę. Zainstalujemy drugą. Mniej więcej na taką samą głębokość.
Dobra, mamy dwie śruby i mamy typową nakładkę do wykorzystania, jeżeli chodzi o uchwyt. Ja sobie te zaczepy wykonałem z części fotela. Jeszcze nie wiem, którą część użyję tak naprawdę. Ta jest dłuższa, ta jest krótsza. Tak to wyglądało oryginalnie. To są typowo wsporniki od podłokietników fotela. Dosyć solidny materiał, grube. I w sumie jeszcze nie zdecydowałem, którą część wykorzystam. Tą już mam zarobioną, tak? Zeszlifowaną, jeżeli chodzi o brzeg, jest zaokrąglona. Ładnie wygląda, więc na razie wykorzystamy to. Po prostu to nie ma znaczenia, z której strony. Oho. Prędki lecą. Tak zainstalowane śruby nie puszczą. Postaram się Wam znaleźć etykietkę od tej śruby i ewentualnie zapiszę ją, bo moim zdaniem wpasowuje się tu idealnie, w szczególności, że można je wkręcić na równi z nakrętką, bądź nawet znaleźć płaskie nakrętki i jeszcze bardziej zmniejszyć element, który będzie po prostu wystawał, tak? Czyli teraz tak, mamy słupek. Na słupku jeszcze będziemy montować z tej strony typowo właśnie docisk. Robimy to od tej strony, będzie wygodnie, wy będziecie widzieć. To są właśnie te śrubki. Nakrętki załatwiłem sobie we własnym zakresie, więc nie zamawiałem.
Obawy troszeczkę przy tym jest. No. Sobie przy okazji, czy żaden z młoteczków się nie obrócił. No i tu mam typowo na razie na luźno przykręcone, jeżeli chodzi o zoom. Na luźno na tyle, że można przesunąć, tak? Zamykam cały uchwyt, mniej więcej zostawiam sobie troszeczkę luzu. Na tyle, jak sobie skręcę śrubę, to ewentualnie mam jeszcze możliwość regulacji tutaj na, na śrubie, tak? Mogę ją albo skręcić, albo odkręcić. I w tym miejscu ją przykręcę. Aha. Wybierzcie dobrze miejsce, bo szkoda tak naprawdę uszkadzać profil. Jak będziecie typowo dokręcać śruby, to aluminium jest dosyć miękkie.
Szkoda by było, żeby po prostu wam się powyginało na jednym centymetrze. Już wybrać docelowo miejsce, gdzie macie ewentualnie jeszcze regulację, a później ją typowo dokręcić. Tak już fest. Przydałby się klucz. Nastawne czasami przeskakują. No i teraz mamy już tak stabilnie przykręcony docisk, że nie ma opcji, żeby się ruszył, tak? Czyli mamy typowo nasz element, który będzie trzymał nasz joystick w miejscu. Oczywiście, tak jak mówiłem, to sobie jeszcze dokręcę i typowo będzie schowany. Ostatni element związany z joystickiem, czyli typowo, no przepraszam, z uchwytem na joystick, czyli to, co wykorzystamy, nasza podpórka pod joystick. Do tego zamówiłem e, już troszeczkę inne uchwyty. To, co było poprzednio, to poprzednio uchwyty były kątowe, więc było to po prostu widoczne. Teraz mamy typowo uchwyciki, które się nam schowają. Będzie to ładnie wyglądało, elegancko. Każdy może zadecydować, jak chce je zamontować. Ja je osobiście będę montował na widoku, czyli nie pod spodem, tylko e, od zewnątrz. Ze względu na to, że... Mhm. Muszę sobie wyczyścić po cięciu. Ze względu na to, że jeżeli one będą od tej strony, czyli dla mnie będą widoczne, mogę w każdej chwili sobie poluzować śrubę i regulować ich wysokość. To będzie to. Nie przykręcam za mocno, na razie potrzebuję jednej linii. Można do tego sobie wykorzystać linijkę na przykład, bądź w moim przypadku inny profil.
No i mamy w jednym, w jednej linii. Montujemy drugą część. To jest akurat banalny moment, jeżeli chodzi o montaż podstawy. Montujemy drugą część, ją też również dokręcamy śrubami. Ok. Tak. Mamy podstawę. Mamy typowo uchwyt. Na tym uchwycie mamy regulację. Oczywiście e, tak naprawdę połowa wartości jednego uchwytu to jest docisk. Można oczywiście zamówić sobie z AliExpressu takie, które są za w sumie sześć osiem złotych. Ten jest za stówkę. Ale to jest dokładnie taki, jaki używa Monster Tech w swoich. Więc to robi głównie wartość jednego, jednej podstawy. Można użyć oczywiście tańszych, jeżeli chodzi o montaż, ciężko mi powiedzieć, jak to będzie wyglądać. Te akurat idealnie pasują do tych profili. Przy poprzednich profilach musiałem e, przykręcać go tylko z jednej strony, więc to od razu mówię, że nie jest tak kolorowo. Teraz sobie troszeczkę obniżymy. Jak widzicie, jak mamy poluzowane śruby, regulację mamy prawie że płynną. Tu bardziej by się przydał bo właśnie taki śrubokręt z grzechotką, ale niestety nie mam nakładki z takim impulsem. Więc później będę sobie to inaczej dokręcał. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o uchwyt w pełni. O. I pozostałe śruby wykorzystuję do drugiej części, tak? Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Na pewno będę starał się na bieżąco odpowiedzieć. Ci, którzy przesiadują ze mną na Discordzie i będą oglądali filmik, też wiedzą, gdzie kierować pytania. I w sumie to wszystko na chwilę obecną. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego.